W dzisiejszym odcinku Footgol News. Chińczycy wykupili akcje Interu. Ibra zwołuje konferencję, to będzie bomba, dodaje Szwed. 3 dni do Euro, a w Paryżu powódź. Nietypowy zakład Oliviera Giroud. Zapraszam na wtorkowe wydanie wiadomości piłkarskich. Chińska firma Suning Commerce Group nabyła pakiet 70% akcji Interu za około 530 milionów euro. Chińczycy zamierzają stworzyć prawdziwe sportowe imperium, w skład którego wchodziłyby kluby, media sportowe, takie jak gazety czy telewizja oraz agencje reprezentujące zawodników. Na ten moment poza klubem z Lombardii Suning są w posiadaniu chińskiego klubu Jiangsu Suning, w którym grają m.in. Ramirez czy Alex Teixeira. Co ciekawe, największy rywal Nerazzurrich Milan również może zmienić właściciela. 13 czerwca dojdzie do negocjacji między Silvio Berlusconim, obecnym prezydentem Milanu, a przedstawicielami z Chin. Zlatan Ibrahimovic nie daje o sobie zapomnieć. Szwed zapowiedział konferencję prasową, która ma się odbyć dzisiaj o godzinie 17. Nie zdradził, czego będzie dotyczyła, jednak większość mediów spodziewa się, że Szwed ogłosi swój transfer do nowego klubu. Według Sky Sports Manchester United jest najbliżej pozyskania Ibry. UEFA ukarała Barcelonę grzywną wynoszącą 150 tysięcy euro. Powodem jest obecność katalońskich flag na meczach Dumy Katalonii w Lidze Mistrzów. W swoim pierwszym meczu na Copa America 2016 Argentyna bez kontuzjowanego Messiego w składzie pokonała Chile 2-1. Bramki dla Albicelestes zdobyli Angel Di Maria oraz nowy nabytek Interu Ever Banega. Honorowe trafienie dla reprezentacji Chile odnotował Jose Fuenzalida. Piłkarze oraz kibice Arki Gdynia w bardzo huczny sposób świętowali mistrzostwo pierwszej ligi. W fecie wzięło udział kilka tysięcy osób. W tym roku do Ekstraklasy awansowała również Wisła Płock. A teraz przechodzimy do części poświęconej Euro 2016. Kamil Grosicki podczas meczu z Litwą skręcił staw skokowy. W 76 minucie opuścił boisko, wyraźnie utykając. Na razie nie wiadomo, czy będzie on dostępny na mecz przeciwko Irlandii Północnej. Z kolei uraz Michała Pazdana, przez który nie zagrał we wczorajszym meczu, jest niegroźny i nie ingeruje w występy stopera Legii na Mistrzostwach Europy. Do wielkiej inauguracji Euro 2016 pozostały 3 dni, a Francja jest ogarnięta chaosem. Francuskie służby muszą sobie radzić z największą od 30 lat powodzią, w wyniku której trzeba było ewakuować około 20 tysięcy ludzi.
Poza tym władze borykają się ze związkami zawodowymi, które na 14 czerwca zapowiedziały strajk generalny. Przede wszystkim protestują kolejarze, pracownicy metra oraz kontrolerzy lotów. Ostatnim zagrożeniem są oczywiście zamachy terrorystyczne. 25-letni Francuz, który został zatrzymany na granicy polsko-ukraińskiej, planował serię zamachów podczas spotkań Euro 2016. Już tylko rok został do inauguracji Mistrzostw Europy do lat 21 w Polsce. Finał zostanie rozegrany 30 czerwca na Stadionie Cracovii. Na naszych boiskach będą mogli zagrać tacy zawodnicy jak Kingsley Coman, Ousmane Dembele, Renato Sanches czy Breel Embolo. A na koniec jak zwykle kilka anegdot i ciekawostek. Olivier Giroud zapowiedział, że przefarbuje swoją brodę w barwy Francji, jeśli uda się jego reprezentacji wygrać Euro 2016. Strona Footy Headlines opublikowała przecieki projektu wyjazdowych koszulek Realu Madryt oraz Manchesteru City. Tak za to wyglądać ma oficjalna piłka Premier League na sezon 16-17. Ronaldinho nie zatracił dawnych umiejętności, udowodnił to przy okazji charytatywnego meczu legendy Anglii kontra reszta świata, zakładając dwie siatki w 2 sekundy. Anglicy wygrali spotkanie 3-2. Firma EA Sports zaprezentowała pierwszy zwiastun gry FIFA 17. Wystąpili w nim Reus, Hazard, Martial oraz Rodriguez. Głosu użyczył sam Jose Mourinho. W grze po raz pierwszy zostanie wykorzystany silnik Frostbite, znany m.in. z serii Battlefield czy Star Wars Battlefront. Premiera gry 29 września. Na dziś to już wszystko. Wielkie dzięki za uwagę i zachęcam Cię do subskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku.